Na dwóch nogach i czterech kołach.
Robimy podróże.
Wylądowaliśmy na lotnisku w Larnace z nadzieją na piękną pogodę i piękne słońce i to, że uciekniemy od tej polskiej zimy, więc śmigamy wynająć sobie samochód i ruszamy w Cypr.
Będę pierwszy raz w życiu jechać nie po tej stronie, co trzeba. Po prostu jestem... Nie powiem co.
Gocha, jest afera!
Jaka?
Oni nam wypożyczyli samochód, ale bez kierownicy.
Bo tu się po drugiej stronie jeździ.
Hotel, w którym mieszkamy na Larnace, wynajęliśmy przez biuro podróży Itaka. Robiliśmy to pierwszy raz i nie jest to żadna reklama. Po prostu okazało się, że przez Itakę jest on ponad czterysta złotych tańszy niż przez Booking. A tuż obok naszego hotelu znajduje się kościół świętego Łazarza, tego Łazarza, którego Jezus dwa tysiące lat temu wskrzesił. Łazarz przeprowadził się do obecnego Cypru, gdzie został biskupem i jak drugi raz umarł, to właśnie tutaj go pochowano. Stąd nazwa tego kościoła, czyli Kościół Świętego Łazarza w Larnace. No niestety nie dane mi do Łazarza kościoła wejść, ponieważ z jednej i z drugiej strony są schody i to dość strome. Mili ludzie z Polski, których spotkaliśmy, chcieli nawet mi pomóc tam się dostać, ale daruję sobie Łazarza, szczególnie, że pewnie do krypty i tak nie dam rady wejść. No a w tych kryptach znajduje się ciało Łazarza, jego pochówek sprzed paru tysięcy lat. A jednak chyba się uda. Gocha uparta jest i wynalazła, że tutaj za tymi drzwiami znajduje się platforma przyschodowa, więc...
Thoughts can be cruel, they're not mine to own. The space unravels when you let go. What's yours, it ain't mine, that energy goes today. The feather in the fire will blow it home your way. Moon Mother, open your arms. Moon Mother, this magic's just begun. Walks the line, just use those wings and rise.
Jedną z atrakcji i e, głównych symboli Larnaki są flamingi, które zamierzamy wam pokazać i przy tej okazji warto powiedzieć, że podróżowanie na wózku nie należy do najłatwiejszych, a to głównie dlatego, że najprostsza droga do tychże flamingów prowadzi przez szereg schodów, więc kombinujemy, objeżdżamy, aby dojechać tam jakoś naokoło.
Freedom. Move it. Uh, let yourself be free.
I give you, yes, yes, a try. Start right now.
Słone jezioro, które latem wyparowuje i pokrywa się białą warstwą soli, do niedawna nawet wydobywano tą sól stąd, ale w zimę jest domem dla prawie dziesięciu tysięcy flamingów. No nie wiem, gdzie te flamingi są. Słone jezioro jest. Flamingów na razie nie ma.
Come on, everybody. Young, old.
Znaleźliśmy flamingi. Niestety nie wiem, czy je zobaczycie i wy, ponieważ są bardzo, bardzo daleko. A flamingi są tam, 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 aż praktycznie na horyzoncie.
Może trzeba na nie tu poczekać, one tu przylecą może, co?
Jednak nie przyleciały. Ale podpytaliśmy miejscowych i dowiedzieliśmy się, że trzeba przyjechać tutaj po deszczu, by zobaczyć to.
Robimy podróże.
Wracając od flamingów, błądziliśmy sobie trochę po uliczkach Larnaki i tak dotarliśmy do dzielnicy artystycznej, która niegdyś była dzielnicą turecką. Dzień pierwszy naszej cypryjskiej przygody kończymy pomiędzy tawernami i klasycznymi cypryjskimi zabudowaniami, a morzem, spacerując larnacką promenadą.